Hejka. Rozwiążmy sobie wspólnie bardzo typowe zadanie, jeżeli chodzi o maturę rozszerzoną, w zasadzie ogólnie o matematykę rozszerzoną. Mamy nierówność wymierną do rozwiązania. W pierwszym kroku, jak widzimy wyrażenie wymierne, pamiętamy, aby zacząć od dziedziny. Powinniśmy tutaj założyć, że ani x kwadrat minus 4 nam się nie wyzeruje, ani 2 minus x nam się nie wyzeruje i ani 2 plus x nam się nie wyzeruje. Te poniższe no dość prosto rozwiązujemy. X nie może być dwójką ani minus dwójką. Na górze mamy x kwadrat różne od czwórki, no to to się również sprowadza do tego, że x nie może być ani dwójką, ani minus dwójką, więc dziedziną tego wyrażenia jest zbiór liczb rzeczywistych z wyłączeniem minus 2 i 2. Jaki jest ogólny schemat rozwiązywania nierówności wymiernej, kiedy mamy już wyznaczoną dziedzinę? Chcielibyśmy najlepiej wszystkie mianowniki, jeżeli to możliwe, doprowadzić do postaci iloczynowej, no najlepiej wielomianów stopnia pierwszego, czyli funkcji po prostu, czy wyrażeń liniowych. Tutaj mamy tylko jedno wyrażenie kwadratowe, z którym warto byłoby coś zrobić. Jest to x kwadrat minus 4, no i to się oczywiście ze wzoru rozbija na x minus 2 razy x plus 2. Resztę bym po prostu przerzucił na lewo, przy czym warto tutaj jeszcze, bo ogólnie będziemy dążyć do tego, aby te mianowniki były do siebie dość podobne. No i 2 plus x to będzie x plus 2. Tutaj mamy 2 minus x i to jest prawie x minus 2, tylko znaki są zamienione ze sobą. To jeżeli ja tego minusa bym wciągnął sobie na dół, czyli zrobi mi się plus, to na dole będę miał minus 2 plus x, czyli x minus 2. Resztę sobie przepisujemy, minus 2 większe równe od 0. I sprowadzamy sobie wszystko do wspólnego mianownika. Ogólnie ten wspólny mianownik koniec końców musi zawierać w sobie te wszystkie wyrażenia, które mamy tutaj, w mianownikach tych ułamków składowych wcześniejszych. U nas no będzie to po prostu x minus 2 i x plus 2. Tak, ponieważ i to, i to, i to się w nim zawierają. I zasada jest taka jak przy zwykłych ułamkach. Patrzymy, przez co pomnożyliśmy mianownik i przez to samo mnożymy licznik. Czyli najpierw mamy x minus 1, tego przez nic nie mnożymy, bo mianownik jaki był, taki jest. Tutaj mieliśmy x minus 2, czyli pomnożyliśmy to przez x plus 2, czyli jedynkę też mnożymy przez x plus 2, no to będzie po prostu x plus 2. Dalej x plus 2 mieliśmy, no to mnożymy przez x minus 2, czyli mamy minus 3 razy x minus 2. No i minus 2 to są minus 2 pierwsze, więc tą jedynkę po prostu pomnożyliśmy przez te dwa nawiasy. No to dwójkę też trzeba przez te obydwa nawiasy przemnożyć. Ja je od razu zapiszę w postaci x kwadrat minus 4.
No to dalej, mianownika nie ruszamy, natomiast w liczniku chcemy wszystko po kolei przez siebie powymnażać. Czyli mamy x minus 1 plus x plus 2 minus 3x plus 6 i minus 2x kwadrat plus 8. Dodajemy wyrazy podobne, mamy minus 2x kwadrat. Jeżeli chodzi o x, to mamy 1, 2 i minus 3, czyli będzie minus x. I jeżeli chodzi o wyrazy wolne, tutaj mamy w sumie 1, plus 6 to 7 i plus 8 mamy plus 15. Dobra. No i teraz pomnożyć przez mianownik nie możemy, no bo dla pewnych xów będzie on dodatni, a dla pewnych będzie ujemny, więc możemy przemnożyć, ale przez kwadrat mianownika. Czyli mogę pomnożyć przez x minus 2 do kwadratu razy x plus 2 do kwadratu, no bo to już będzie na pewno wyrażenie dodatnie. Dostajemy wówczas minus 2x kwadrat minus x plus 15. No i teraz tak te wyrażenia się skracają z tymi kwadratami, ale te drugie nawiasy, przez które mnożymy, one wciąż zostają. Czyli mamy x minus 2 razy x plus 2 większe równe od zera. No i teraz mamy zwykłą nierówność wielomianową do rozwiązania, więc tak naprawdę stąd wiemy, że mamy dwójkę, stąd mamy minus dwójkę, więc wystarczy nam wyznaczyć pierwiastki tego wyrażenia kwadratowego. No to liczymy deltę oczywiście. To będzie 1 plus 8 razy 15, czyli 120, to będzie 121, pierwiastek to 11. No to x1, x2 mamy 1 minus 11 plus 11 na minus 4. Mamy minus 10 minus czwartych, czyli 5 drugich. Tutaj mamy 12 minus czwartych, czyli minus 3. Szkicujemy zatem oś. Zaznaczamy wszystkie pierwiastki. Minus 3, minus 2, 2, 5 drugich. I teraz patrzymy. Po wymnożeniu tych nawiasów przez siebie, przy najwyższej potędze mielibyśmy minus 2 razy 1 razy 1. Mielibyśmy minus 2x do czwartej, więc wykres, tak jak przy nierównościach wielomianowych, rysujemy od prawej strony, od dołu. Wszystkie pierwiastki są oczywiście jednokrotne, więc przez wszystkie przechodzimy. Odczytujemy, kiedy wartości są większe bądź równe od zera, ale pamiętamy, aby otworzyć minus dwójkę i dwójkę. To nam daje koniec końców x należące do przedziału od minus trójki domkniętej do minus dwójki otwartej i w sumie od dwójki otwartej do 5 drugich domkniętych. Taki jest mniej więcej schemat rozwiązywania nierówności wymiernych. Jeżeli chodzi o ten materiał, to tyle. Zapraszam do komentarzy.